Ile razy biłeś się za Wisłę?
Oj, dużo, dużo razy, dużo razy. Niestety więcej razy musiałem bić się z większą grupą ludzi. Nie zawsze mi się udawało wygrać. No i właśnie to było to, że wiesz, wszyscy mnie już znali, a ja nie zawsze. I to był problem chyba największy, wiesz, bo jak każdy już wiedział, że bokser, że wiesz, moje zdjęcia pokazywały się w gazetach, to oni mieli na mnie jeszcze większą chrapkę. Kilka, tak, kilka ikon z Cracovii też oprawiłem, więc to było później jeszcze większe ciśnienie.
Bij mistrza, tak? Jest zasada.
No i widzisz, jak to w życiu jest. A na przykład kilku osób z Cracovii, których kiedyś się biłem, dzisiaj szanuję i lubię i to tak wszystko widzisz życie.
Mówiłem, starzejemy się.
Tak, ale szanuję ich za to, jak się zachowali w pewnych sytuacjach. Znam tych chłopaków, dzisiaj mówię i z ŁKS-u, z Widzewa, z Lecha Poznań, z Cracovii, <laughs> wiesz, no praktycznie z każdej części Polski znam kogoś, kto jeździ, kto jest fajnym gościem.